Cześć. To, co widać na moim ekranie, to symulacja, najnowsza symulacja od Arturii, a jest to Casio C Z pięć, czyli tak naprawdę Casio C Z. Jak to u Arturii bywa, możemy ten instrument cały rozłożyć i tutaj mamy dostęp do fal. Możemy stworzyć własną falę, dowolnie ją połamać, no i oczywiście zapisać. Możemy bawić się dowolnie obwiednią. Mamy tutaj taką matrycę modulacyjną. Możemy dowolnie każdy parametr sobie tutaj wybrać, który chcemy, żeby był modulowany. No i efekty. Oczywiście Arturia, tak samo jak zawsze, daje nam dużo, dużo więcej, czyli Casio jest Casiem, można tak powiedzieć Casiem? Casio po prostu jest na sterydach, czyli ma efekty, ma naprawdę bardzo fajnie napisane presety i sprawdzi się on nie tylko w jakichś takich elektronicznych, typowych dla lat osiemdziesiątych brzmień, natomiast wszystkie synty, nowoczesna muzyka, arpeggiatory, to tutaj naprawdę jest. Zobaczcie, nie musicie mi wierzyć na słowo, posłuchajcie próbek.